Minecraft, ale świat to wielkie więzienie. Okej, jak widzicie, wokół mnie jest wielkie więzienie czerwone, a pod mnie nie ma totalnie nic. Zbierzmy może tutaj. Już. Skopmy może tutaj coś. Skopmy tutaj. Znalazłem czerwone tutaj. Także... O, znalazłem tutaj wyjście. Jakby upadał jakiegoś z bloku, to podłożę do niego to coś, te czerwone i to mnie uratuje, jeżeli upadnę. O, tutaj skowadł. Dobra, kopiemy tutaj. Nie!